Leży dok.
Kurwa, Kajda mogłem wziąć. Bo oni tędy wejdą.
Kurwa. Lesion jest niedojebany. Ja mu rozpierdalam tą pułapkę, bo jest kurwa idiotą.
No co ja mam zrobić, kurwa?
Ten Lesion to jest kurwa taki down. Ja rozjebałem mu już dwie pułapki, kurwa. Mam, mam e, rozbrajacz. Ale jestem zjebem, dobra.
Oj, nie pikuj, nie pikuj.
Wiem. Ale on teraz wie, gdzie ja jestem. I zaraz od pleców mi pójdzie, kurwa. Tak czuję. Masz kamerki?
Nie ma nic. I ona nie celuje tam, gdzie ty, tylko w stopy. Trafiła!
Dobra.
I dobra jest.
Op four eliminated. Mission successful.
A kurwa, przez ten! Ja pierdolę, ja myślałem, że ten. <laughs> Niezła, kurwa. Mhm.
Bomb defuser in place.
Dobra, zostało dwóch na dwóch. Znaczy jed-, dwóch na jeden, jeden jest powalony.
One op four remaining.
Kurwa, o, poszło.
Defuser located. Disable it.
Brawo. Nice, nice, nice team. Na lewo jest suka.
Aha.
One friendly operator remaining.
No i chuj, no i cześć.
Plantuj.
Cii. Ja pierdolę tyle celów, że nie wiem, do których kurwa strzelać.
Defuser is now secured. You have dropped the defuser.
<laughs> Ja jebie.
We have been eliminated.
<laughs> Nie. Na Pickersa. Ty, a ty masz hard breacha jakiegoś? Znaczy, albo breacha po prostu? Możeś, kurwa, dziękuję, ja też dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Drop the defuser.
Ja też ci bardzo dziękuję, Maggi. <laughs> Mam to nagrane, kurwa.
Masz to nagrane? No i-
Ja pierdolę, no i chuj.
<laughs> A co myślałeś?
Że mnie nie zdejmą.
Mission critical. Bomb defuser activated. One op four remaining.
Ja pierdolę cię.
Wychylać będzie.
Wiem.
Op four, last operator standing.
Idź pan w chuj, panie. Ja pierdolę. Wjebałem się w minę, którą wcześniej zaznaczyłem.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Kurwa, jaki ze mnie jest debil. Prawie mogą być. Uważaj. Magi, wiesz co? Weź mnie osłaniaj, weź mnie osłaniaj tarczą. Osłaniaj mnie tarczą, proszę cię. Przeciwnik jakiś na zewnątrz sobie zapierdala.
Echa mają.
<laughs>
Op four, last operator standing.
Dobra, łatwo, kurwa.
Łatwo, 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 łatwo.
Op four neutralized.
Zrobiliśmy to.
Mission successful.
Jest przede mną, jest przede mną. C cztery poszło. Przeżyłeś?
Poszło.
Przeżyłeś?
No jo.
Dobra.
Zabił mnie. Ładnie, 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 ładnie.
Ja pierdolę, od pleców, kurwa?
Defuser is no longer in your possession.
Masz jakieś kamery?
Od niego wszystko stale. Wygra. O, ładnie, ładnie.
Dobrze, kurwa.
Neutralized.
We... Na, na przodzie jest, jest frajer na przodzie. No, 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 uważaj, uważaj, uważaj. No. Dobrze, kurwę. Dobra, y, ja pl plantuję, plantuję fuse'a. Dawaj, idziemy dalej. Dobra. Zajebiście.
One Op four remaining.
No łatwo.
Dawaj, chodź tu, chodź tu. No, nawpierdalaj tu smoków, jak tylko możesz.
Plantuj, plantuj, plantuj.
Plantuję w smoku, osłaniaj mnie tarczą. Dobra, już to jest wygrane, kurwa.
Defuser is online and active.
Kurwa, zgubiłem się w smoku, ja pierdolę. Kurwa, <laughs> ja bym go sfuzował, jakby on te cię zabił, nie?
Op four neutralized. Mission successful.
Kurwa, ale to jest dobre.
<laughs> No bez jaj, kurwa. Na te standardy, kurwa.
No i tarczownicy, kurwa, zobacz. Są. To co, jeszcze jeden?
No można, jak jest dobra passa. <laughs>